Wiesz, co jest lepsze od promocji? Darmowa dostawa. To jak magiczne zaklęcie, która przyciąga klientów jak lep na muchy. A psychologia za tym stoi prosta, jak drut. Nikt nie lubi dokładać do interesu. Dziś pokażę Ci, jak Ty możesz wykorzystać darmową dostawę, żeby przyciągnąć tłumy klientów, jeśli sprzedajesz produkty fizyczne. Darmowa dostawa to nie tylko frajda dla klientów, ale też sprytny chwyt marketingowy. Możesz ją oferować na wszystkie zamówienia, ale uważaj na marżę. Lepiej ustalić po prostu minimalną wartość zamówienia. Klienci często chętnie dorzucą coś do koszyka, żeby załapać się na darmową dostawę. Inne sprytne triki związane z tą strategią. Darmowa dostawa na określony czas, na przykład w czasie weekendu albo z okazji jakiegoś święta. To stwarza poczucie pilności i zachęca do szybkich zakupów. Darmowa dostawa dla stałych klientów to świetny sposób na budowanie lojalności. A darmowa dostawa dla nowych klientów to z kolei skuteczny sposób na pozyskanie leadów i tych, którzy są nowymi klientami. Pamiętaj o psychologii. Za darmo działa jak magnes. Ludzie uwielbiają dostawać coś za darmo. Brak ukrytych kosztów buduje zaufanie. Klienci nie lubią niespodzianek przy płaceniu w koszyku. Nie czekaj, wypróbuj darmową dostawę w swojej ofercie. Chcesz poznać więcej sprytnych trików w e-commerce? Umów się na rozmowę ze mną, a ja przedstawię Ci plan, jak widzę rozwój Twojej sprzedaży. Po prostu kliknij w link poniżej.